Cześć Wam, witam serdecznie na kanale TestMisja. Och, jak tu wspaniale. Jestem w Gdańsku przy morzu. Za mną owe jest, właściwie to zatoka, zaraz ktoś się będzie rzucał, no ale nie jest to jezioro, tylko morze, prawda? No, wszyscy mądrzy. Jestem nad morzem, więc jest to morze. No dobra, no i co? No wczoraj udzieliłem wywiadu, miałem taką rozmowę, dowiecie się po, powoli, wszystko po kolei. Dowiecie się, na którym kanale, jeszcze nie ma emisji. E, przeprowadził ze mną taki Wojtek wywiad i powiem wam, że to taka swoista spowiedź, nie? Bo zresztą to się tak nazywa, spowiedź alkoholika. Tak sobie przypomniałem to wszystko, taki fajny cholera, taka retrospekcja. Wcale, wcale nie, że nie, nie miła, bo, bo bardzo miła, bo sobie uświadomiłem, gdzie już jestem. Zresztą codziennie sobie to uświadamiam, gdzie już jestem. W ogóle teraz jak byliśmy z Hanią na działce, jakie to jest, powiem wam, że to jest rewelacja. Jak człowiek, no nie ma nic gorszego niż utrata godności tej twarzy, bo tam kij, że tam stracisz jakieś przedmioty, jakieś materialne rzeczy. To jest gówno, to można sobie odkupić, odpracować, można nie mieć ostatecznie, ale jak sobie przypomnę osiemnasty rok, te pierwsze moje przyjazdy, pierwsze spojrzenia na sąsiadów, przede wszystkim też na rodzinę, wujki, ciocie, kuzyni, to taki byłem, cholera, no wiecie, jakiś taki winny, nie? Czułem się no, jakoś wyrzutami sumienia, może nie, że gorszy, bo no właśnie krzepiło mnie to, że jestem tu z nimi znowu, a nie, a nie w rowie, nie? Więc tutaj jest powód do dumy, a nie do jakiegoś wstydu. Jeszcze tak przez drugi, trzeci rok było dosyć słabo. Teraz od dwóch, trzech lat przyjeżdżam jak do siebie znowu, normalnie, fajnie i to jest rewelacja, odzyskać twarz. Już nawet nikt nie przypomina tego w sensie, że jakimiś gratulacjami, podziwem, tylko jest normalnie. Wróciło to wszystko, co było. Tak jakby, wiecie, cyk, obciąć pewien etap taśmy, e, przecież nic się takiego nie zdarzyło. Rafał gdzieś tam wyjechał <laughs> na dalekie wczasy. Także to jest nieprawdopodobna radość, szacunek do siebie, odzyskanie tych wartości, bo To, co na początku się dzieje i właśnie te koło zamknięte, to jest najgorsze, że to właśnie z tym małym książem, książę, że wstydzisz się i pijesz dalej, a jak nie wypijesz, to masz takie poczucie winy i wstyd w sobie, że nie możesz tego wytrzymać i tak musisz się napić, bo, bo nic nie, nie zrobisz, nie jesteś w stanie. Kto tam krzyczy za pies? No, także powiem wam, że ja jestem szczęśliwy. Wszystko się układa, jest kapitalnie. No ale właśnie, ale jedna rzecz mnie smuci. Dlaczego cholera wy nic nie piszecie? Ani nie napiszecie, no, no, czuję się niedoceniony na kanale. Ani, no nawet już nie mówię o tej kawie, której nie ma od ponad pół roku, a wszyscy wiedzą, że na społeczności, tam gdzie można zamieścić mem jakiś, to zawsze były podziękowania osobie czy osobom, które wsparły kanał. A teraz jest zero, to już nie mówię o tym, ale nawet ani dziękuję, ani cześć. Ja nie wiem, co się z wami dzieje. A tym bardziej, że za chwilę no, ruszamy, ale ja opóźniam. Wrzesień będzie tak piękny, że opóźniam start alkoholowy, te wszystkie prelekcje aż do października. Może koniec września albo właśnie początek października, bo to, bo to będą ludzie jeszcze łoić, a ja nie będę powtarzał. I zaczniemy takie lekcje. Będę chciał zrealizować się wreszcie też tutaj z ludźmi w Domu Kultury, w Domu Sztuki w tym temacie, robić prelekcje zupełnie niereligijne, nic nie mające wspólnego z meetingami takimi znanymi, jak są w A A i z, z dwunastoma krokami. Absolutnie coś innego. Bardziej stawiam na rozwój, na zajęcia plastyczno-techniczne, komputerowe czy muzyczne, bo chcę założyć kapelę w tym roku. I, i mówię, no nic się nie odzywacie, zero komentarzy. Czasami ktoś maila smutnego napisze, że nie może sobie poradzić, czy jest osobą współuzależnioną, natychmiast odpisuje, góra jeden dzień e, później. Ale żeby taka była cisza w komentarzach, to dawno tego nie było. No właśnie. I to jest przykre, nie? Okej. W każdym razie ja dalej działam i, i, i szlifuję dalej kanał. Nie po to go założyłem i już zaraz będzie cztery lata, żeby nie istniał. cztery lata. cztery lata to już jest, zaraz będzie pięć lat w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i będzie już siedem lat mojego trzeźwienia i trzeźwości. Także jest to zacne. Ale słuchajcie, bo ja tu usiadłem, nie powinienem tego w ogóle dotykać. Tutaj jest O, wódka. Normalnie jest flacha. I to jeszcze z dobra połowa. To bym się kiedyś cieszył, nie? A dzisiaj mnie to w ogóle <laughs> nie jara. Nie dali chyba rady, może przyjechała jakaś policja. Że fajnie jest. Dzisiaj jest wiaterek dość duży nad morzem. Zaraz tam zobaczę, bo tutaj się umawiałem z szewcem takim na program zanikające zawody już. Jeszcze mamy kaletnika, mamy kuśnierza, mamy kowala, no i krawca. Także jest co robić, ja to lubię. Szerokie horyzonty się poszerzają. Także jest, jest fajnie. I o to chodzi. Ja jak opowiadałem wczoraj te całe swoje historie te gehenny, to jakbym opowiadał, wiecie, czyjeś jakieś zapiski, jakieś w ogóle nie swoje. No i niedługo tak jak ludzie konfabulują i wymyślają różne historie na swój temat, na przykład, że był w Iraku na misjach, w Afganistanie, to ja niedługo będę myślał, że to w ogóle mnie nie dotyczyło, tylko to ktoś inny. I o to mi właśnie też w zasadzie to fajnie takie mieć poczucie, a nie maglować wszystko, że to ja kiedyś, ja kiedyś coś tam i to wypominki, wspominki. Bez sensu w tym błocie się cały czas starzać ociekającym. To jest dla mnie w ogóle niepojęte, no ale każdy ma swoją szkołę. Ja nie wiem po co tak. Dlatego można sobie spotkać się, grać, lepić, rzeźbić, ale gdzieś tam mieć w głowie, kiedyś łoiliśmy, kiedyś braliśmy prochy, ale dzisiaj o tym nie rozmawiać. Ja jeszcze raz przypominam, ja z nikim, nie, absolutnie, ani nie żartuję, ani nie, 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 nie wspominam żadnych imprez, jak było kiedyś. Po prostu tego nie ma czasu. Ja wiem, jak było i niech to sobie tam siedzi gdzieś we łbie, ale nie ma w ogóle co do tego wracać, bo to nie ma żadnego sensu. Bzdura totalna. Było, nie ma, kiedyś to było potrzebne widocznie do jakiegoś celu. Dlatego się właśnie ja uzależniłem, ktoś się uzależnił, bo, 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 bo alkoholem coś załatwiałem. No ale to nie o tym. Teraz lekcja i tyle. Także ja tu już kończę powoli i życzę Wam wszystkiego dobrego. Koniec już jest wakacji. Jeszcze mamy ciepły wrzesień i zabieramy się z prelekcjami do roboty od samego początku. Od takiego, wiecie, co czwartek, że lekcja, no właśnie nie wiem, chyba może to jest za rzadko, wtorek i niedziela, wtorek i czwartek. Od etapu, kiedy podejmuję decyzję, albo od etapu jeszcze wcześniejszego, że wszyscy mi ględzą, że mam przestać pić, aż po trzeźwienie, rozwój i co ze sobą zrobić. Także ja dziękuję i wszystkiego Dobrego.